Słuchajcie, będzie im brakować tego okrzyku wszystkim. Takim okrzykiem, kochani, tutaj u nas nasi piłkarze codziennie się rozgrzewali, codziennie biegali na porannych zaprawach. Właśnie Rafik odjeżdża, opuszcza nas kolejny uczestnik naszego obozu. No fajnie, jakiś kolejny etap życia zamykamy. Ja jestem bardzo sentymentalny w takich sytuacjach. Uciekłem na górę, kochani, idę się wykąpać po tym naszym meczyku. Jestem naprawdę dosyć mocno spocony. Namierzyłem Gutka w bramce, także widzę, że dalej grają chłopaki w piłę z Natanem. Natomiast ja idę się troszeczkę opłukać. Także trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Na razie, cześć Renia! Renia! Renata, pozdrów Rafika, trzymajcie się. Szerokiej drogi. Macha? Trzymaj się, Rafik, dzięki za dobry mecz dzisiaj. Powodzenia, trzymaj się. Szerokiej drogi. <laughs> Do zobaczenia. Kochani, kończymy ostatni dzień pobytu we Wroniawach. Chłopcy są po ostatnim śniadaniu. Farbik, dawaj ciach. Igor ciach. Jak było na obozie? Zmęczeni, ale szczęśliwi. Widzę buźki uśmiechnięte, super. Piąteczka, ciach, ciach. Proszę, jak u mamy, nawet płatki z mlekiem. A tego nie mieliśmy dzisiaj. Masz dobre chody, Kacper. Piątka Sabuś. Piątka Hubcio. Wymęczeni? Wybawieni? Nie wybawieni? Czyli jeszcze siła jest. Słuchajcie. Tak? Pewnie, że będzie. Ale ty już, Franiu, jedziesz do domku. Powodzenia. Słuchajcie, piąteczka, chłopaki. Jeszcze raz dziękujemy bardzo za udział w obozie. Pobawili się, potrenowali. Zobaczycie, jak to teraz na plus wam się obróci. Odpocząć troszkę, zobaczycie, jak będzie się działo. Stasieńku, dawaj pionę. Jak kończymy obóz, to już są ostatnie wejścia. Dawać, trenerzy, ciach. Ciach, trenerze.
Nic ci się nie stanie, jak to zrobisz, dobra?
Słuchajcie, Misiorek, dawaj piąteczkę.
Dobra, ja uciekam, żeby...
Kto tam się pod stół schował? Niech się pod stół skryje. Misio piąteczka, Gucio piąteczka. Słuchajcie, ostatnie pożegnalne śniadanko, chłopaki się kończą. Cześć dziewczyny, przepraszam, obóz się kończy, nie chłopaki. Chłopaki teraz będą odpoczywać.
Do Stanów lecimy 7 października. Adaś nas na urodziny zaprosił.
Adaś, kiedy urodziny? A po angielsku październik to co to jest? August?
Oktober. Oktoberfest jest taki, nie? Prawda? Oktober. Czekajcie.
Jak będzie chciał się napić, to nie będzie miał z czego.
Adaś zaprasza nas na urodziny w październiku. Natomiast my robimy pożegnanie w naszej stołówce. Fabiczek, dawaj 5. Piąteczka, Natan. Piątka. Dzięki za udział w obozie. Agusia, jak się bawiła? Dawaj piątkę. Piąteczka. Słuchajcie, nie wszyscy już z nami są, część nas opuściła. Powodzonko. Natomiast ja wam powiem, kochani, tak. No, smutno będzie, czas się rozejść, czas leciał naprawdę bardzo, bardzo szybko. Ja przechodzę na salę, którą znacie z naszych zabaw karaoke, znacie ją z tańców, z dyskotek. To tu chłopcy, kochani, odreagowali trudy chłopcy i dziewczyny. Przypominam, że w tym roku była z nami Agniesia. Zapraszamy na przyszły rok dziewczynki z Polski. Myślę, że Agniesia doda wam odwagi. Słuchajcie, no, mieliśmy wczoraj sporą burzę we Wroniawach. Ziemia potrzebowała wody, dostała jej w sporej ilości, co widzicie na załączonym obrazku. Można dzisiaj, kochani, trenować, ale my już trenować nie będziemy. Za momencik chłopcy będą w pokojach ogarniać, pakować. Prośba, kochani, do rodziców oglądających ten odcinek, jak się trafi coś tam nie nasze, jak to często na tego typu imprezach bywa, po prostu weźmy to na trening. Na pewno właściciel się ucieszy. Natomiast no, piękna jest ta pogoda dzisiaj. Oj, dzisiaj by się meczyk grało jeszcze fajniej w takiej temperaturze. Idę zobaczyć jeszcze, kochani, co u naszych żółwików. Przypominam, że mieszka w pałacu para. Myślę, że to jest para. Nie dopytałem żółwików. Także do swojego komentarza dołożę, kochani, jeszcze wizytę u nich. Ostatnio już się mnie nie bały. Dzień dobry, nie ma co bać się, to znowu ja. Witam. Co tam u was słychać? Hej, chłopaki. Nie, nie, wyciągamy głowy, nic się nie bać. Halo. Słuchajcie, nie, no jednak się boją. Widzę, wtedy była muzyczka, czyli troszeczkę lepiej. Fajny, prawdziwy taki, ekstra. Nic się nie bój. W każdym bądź razie, kochani, no, czas takiego malutkiego podsumowania. Chłopcy przepracowali 10 dni, nocowaliśmy tutaj 9 nocy, to tu spędzaliśmy w tym pałacyku we Wroniawach swój wolny czas, natomiast boiska treningowe wykorzystywaliśmy z Soku Wroniawy, A-klasowego klubu. Słuchajcie, murawa świetnie przygotowana do pracy. Muszę wam powiedzieć, kochani, że te wszystkie plusy, te wszystkie walory spowodowały, że chcemy tu przyjechać za rok. Dzisiaj wymienia się turnus naszego obozu. Kochani, 33 osoby brało udział w naszym obozie. Jak pamiętacie, Błażejek wyjechał dzień przed, pojechał na wczasy.
Wczoraj wyjechała piątka dzieci. Natomiast, kochani, wielkim sukcesem jest, uważamy to, że nikt nie opuścił naszego obozu. Nikomu się nic nie stało, wszyscy są zdrowi. Na dobrą sprawę nie mamy nawet drobnych otarć. Gdzieś tam, kochani, burger lekko zaczepił, kochani, o bramkę. Z takich incydentów pamiętam, tam może chyba Adaś raz przyjął piłkę na nosek, troszkę krwi się pojawiło, ale generalnie, kochani, obóz szczęśliwy, nikomu nic się nie stało. Dziękujemy opatrzności Bozi za to, że tak szczęśliwie udało się dojechać do końca. Także pierwsza trzydziestka dzieci, 33 osoby wyjeżdża dzisiaj do domu. Mówię, opuściło obóz prędzej sześcioro dzieci wczoraj, przepraszam, pięcioro wczoraj i Błażej przedwczoraj. Natomiast opiekunowie właśnie na stołówce zadbali o ciszę. Czasami w trakcie posiłków taka interwencja potrzebna, ale to są dzieci, rzecz normalna. Natomiast w tym momencie, kochani, z Bolesławca wyjechała druga tura dzieci. Przedstawimy Wam te dzieci. Przyjechały, słuchajcie, młodsze roczniki. Teraz rozpoczyna się drugi, krótszy turnus dla tych, którzy jadą po raz pierwszy. Są młodsi, będzie tutaj dużo maluszków, skrzacików, czyli nawet nieżaków. Przedstawimy ich, będziemy z nimi na treningu. Także, kochani, obóz starszej grupy, tej, która trenowała, oficjalnie się zamyka. Ja jeszcze się pojawię, kochani, przy autokarze. Pokażemy Wam moment wyjazdu chłopców. W tym samym autokarem przyjeżdżają kolejni chłopcy, także dzisiaj następuje wymiana turnusu, czyli łącznie 60 dzieci przetrenuje, ponad 60 dzieci przetrenuje z KS Talent aktywnie trener czas wakacji. Jeszcze chciałem powiedzieć od siebie, kochani, że na przyszły rok będziemy tutaj, mówię, te wszystkie czynniki, to, że jest tu tak dobrze, że jest opieka opiekunów, że jest animacja wolnego czasu, że naprawdę dzieci wspaniale będą to wspominać mimo zmęczenia. Słuchajcie, część chłopców naprawdę przepracowało ten obóz na nie 100, na 110%. Czyli, kochani, teraz pełna regeneracja, oni będą spać dużo, oni będą wypoczywać dużo, natomiast jak przejdzie to zmęczenie, przyjdzie niesamowita forma, zobaczycie w lidze, zobaczycie na sparingach, będzie to mocno widoczne. Natomiast mamy plan podnieść ilość miejsc na obóz w przyszłym roku. Planujemy zabrać nie 30, a 45, 47, około 45, powiedzmy 50 dzieci, dlatego jeżeli ktoś ma ochotę z Polski przyjechać, nie tylko z Polski, jak wiecie, był z nami Adaś z Los Angeles, jeżeli ktoś ma ochotę, zapraszamy serdecznie do nas tutaj do Wroniaw. Kontakt oczywiście na Facebooku przez naszego fanpage'a. Ja mam tylko prośbę, jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany obozem, to przegadajcie to na spokojnie z rodzicami, bo to jest poważna decyzja, z tym się wiążą koszty, te obozy nie są za darmo. Zresztą nie wiem, być może mają dotacje jakieś zakłady pracy tam, gdzie rodzice pracują, czy urzędy lokalne. Natomiast generalnie no, pobyt tutaj opłacamy. W tym roku były to koszta około 1000 zł. Także kochani, za to, co otrzymaliśmy, wierzcie mi, nie są to jakieś tam szczególnie wysokie koszty. Warunki naprawdę świetne, jedzenie przepyszne, aż boję się na wagę stanąć, kochani, muszę wzmóc aktywność fizyczną, <laughs> dlatego że taka regularność troszkę w moim przypadku no tak mniej mi, powiedzmy, służy. Także no co, kochani, no tyle chciałem chyba podsumować, natomiast jeszcze może przy autobusie, jak chłopcy będą wsiadać, spróbujemy nagrać dla Was moment pożegnania. Do zobaczenia jeszcze raz. Żegnamy grupę 2004, do dwóch chłopców było 2004, 2005, 2006, 2007 i 8. Do zobaczenia, do usłyszenia.